Kilka lat później.
No weź, potrzebuję tylko drobnych do automatu. Dorzucę ci 10 pi.
Czytaj znak.
Co? Koronka? Ha! Ja?
Weź przestań.
Chodziłam do szkoły z tobą, znasz mnie.
Tak myślałem, dopóki nie zaczęłaś nosić tego munduru, koronko.
Ja nawet nie jestem w administracji, jestem inżynierem, młodszym inżynierem, na samym dole.
Którego potrzebowała?
Miej litość.
Wybrałeś swoją stronę.
Wybrałam pracę w dupku. Mam czynsz. Wszyscy jesteśmy ofiarami parku, ale wszyscy są tak zajęci naparzaniem się nawzajem, że nie widzą korporacyjnej ręki przy sterach. Myślisz, że trybik taki jak ja ma władzę? Nie, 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 mam więcej do powiedzenia. Na złej rzeczy się skupiasz, stary, tymczasem każda nowa planeta jest terraformowana i wkrótce nie będzie miejsca nietkniętego światłem handlu i rozrywki. Nie mamy wyboru! Ja nie mam wyboru! Aaaa!
Walić Regiego, co on wie? Jesteś inżynierem parku, Dee. Większość ludzi zabiłaby za taką robotę. Poza tym.
Franki, kiedy je kupiłaś? Z naciskiem na kupiłaś. A, no tak, Boombox, mogłam się spodziewać. Cóż, wynośmy się stąd, zanim Reg się dowie, że jesteś.
Złodziej! Cholera, Franki! Twój tata zapłaci następnym razem, przeważonku!